Witajcie moi drodzy. Współczesny Kościół katolicki oferuje nam pełnię bogactwa liturgicznego. W różnych parafiach forma odprawiania liturgii różni się w zależności od miejscowego biskupa oraz proboszcza. I tak natknąć się można na przykład na ministrantki, zająca wielkanocnego prowadzącego modlitwę powszechną, nietypową lichą konstrukcję pełniącą rolę stolika tudzież ołtarza, śpiewy i utwory gitarowe, dziwne gesty, komunię świętą na stojąco, do ręki, czy też sympatyczne nadzwyczajne panie szafarki. A co jeśli zdarzy ci się pewnej niedzieli trafić na taką mszę, która na pierwszy rzut oka cechuje się brakiem stolika do odprawiania typowej mszy, ksiądz modli się przodem do tabernakulum, no i modlitwy odbywają się po łacinie. Zachowaj spokój, znalazłeś się na mszy świętej wszechczasów. Jest to jak najbardziej ważna msza, a jeżeli obawiasz się, że nie będziesz wiedział, jak się na niej zachować, to ten filmik jest właśnie dla Ciebie. Przede wszystkim znajdź sobie dogodne miejsce, z którego będziesz mógł obserwować, co się dzieje przy ołtarzu. Osobiście polecam takie usytuowanie, aby mieć przed sobą dwa lub trzy rzędy wiernych, żeby widzieć, kiedy się stoi, siedzi i klęczy. Jeżeli zdarzy się, że nie będziesz mieć nikogo przed sobą, wtedy przyjmuj taką postawę jak ministrant. A więc, kiedy ministrant zadzwoni sygnaturką, wstajemy. Msza rozpoczyna się znakiem krzyża czynionym przez kapłana. W tym momencie my również żegnamy się i klękamy. Kapłan z ministrantem odmawiają modlitwy u stopni ołtarza, między innymi konfiteor, czyli spowiedź powszechną, którą kojarzymy z nowego rytu mszy. Nie musimy nic mówić, ponieważ w naszym imieniu modli się ministrant, który pełni rolę przedstawiciela wiernych. Potem kapłan podchodzi do ołtarza, chwilę się modli, a następnie zaczyna błaganie, czyli Kyrie. Na Kyrie w zależności od parafii albo klęczymy, albo stoimy. Ale ja osobiście uważam, że najwłaściwszą pozą dla osoby błagającej o litość jest właśnie postawa klęcząca. Kyrie jest recytowane bądź śpiewane na przemian z kapłanem lub organistą. I tak, trzy razy modlimy się Kyrie eleison, trzy razy Christe eleison i znowu trzy razy Kyrie eleison. Potem jest Gloria, czyli chwała na wysokości Bogu, na którą wszyscy wstajemy. Następnie ksiądz odwraca się do ludu, bo do tej pory stał cały czas przodem do ołtarza i mówi Dominus vobiscum. Wierni odpowiadają et cum spiritu tuo.
I generalnie słowa et cum spiritu tuo, czyli i z duchem Twoim, oraz Amen to jedyne zwroty, które potrzebujemy znać na pamięć do aktywnego uczestnictwa w swojej pierwszej mszy trydenckiej. Następnie kapłan modli się, siadamy i następuje czytanie lekcji po łacinie. Przyzwyczajeni jesteśmy do dwóch czytań rozdzielonych psalmem i Alleluja. Na mszy trydenckiej jest tylko jedno czytanie, a psalm i Alleluja jest śpiewane przez chór albo czytane po cichu przez księdza. Na słowa Dominus vobiscum wstajemy, po czym ksiądz przechodzi do czytania Ewangelii po łacinie. Po skończonym czytaniu przechodzi na ambonę, tam czyta Ewangelię po polsku i wygłasza kazanie oraz ogłoszenia duszpasterskie. I kochani, w tej chwili pozwolę sobie na małą dygresję. Otóż może się zdarzyć, że lekcję i Ewangelię kapłan przeczyta po polsku i to już zależy od niego. Następnie wstajemy i składamy wyznanie wiary, czyli credo. W trakcie credo na słowa Et incarnatus est de Spiritu Sancto ex Maria Virgine et homo factus est, czyli i za sprawą Ducha Świętego przyjął ciało z Maryi Dziewicy i stał się człowiekiem, wszyscy klękają, więc proszę nie zaspać. Po credo jest ofiarowanie, na które siadamy. W tym czasie klasycznie pojawia się taca. Z momentem wstawania do modlitwy różnie to bywa, więc przypatrujemy się innym wiernym. Po krótkiej modlitwie jest czas na Sanctus i od tej pory klęczymy i w skupieniu oczekujemy ofiary Chrystusa i przeistoczenia.
Ksiądz wypowiada słowa konsekracji po cichu, więc wierni ich nie słyszą, tak jak na typowej mszy. Moment przeistoczenia można rozpoznać przez obserwowanie, kiedy następuje podniesienie oraz dzięki ministrantowi, który sygnalizuje przebieg Przenajświętszej Ofiary za pomocą dzwonków.
Po przeistoczeniu wciąż klęczymy w milczeniu, w przeciwieństwie do tego, co dzieje się na popularnej mszy świętej i nie mówimy tej na miejscu modlitwy o tym, że oczekujemy przyjścia naszego Pana w chwale zaraz po Jego uobecnieniu się na ołtarzu. Na słowa per omnia saecula saeculorum wstajemy, a ksiądz odmawia Ojcze Nasz. Wierni natomiast odmawiają jedynie końcówkę tej modlitwy sed libera nos a malo, czyli ale zbaw nas ode złego. Potem jest pokój z wami, po którym nie rozpraszamy się niepotrzebnie za pomocą zbędnych gestów wdzięczności w obecności naszego Pana Jezusa Chrystusa, a jedynie odpowiadamy księdzu et cum spiritu tuo. Następnie klękamy i klęcząc modlimy się Baranku Boży, oczywiście po łacinie. Kapłan w tym czasie przyjmuje ciało i krew pańską, a następnie wyciąga z tabernakulum puszkę z konsekrowanymi hostiami i zwraca się do wiernych. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Bijemy się w pierś i mówimy trzykrotnie. Domine non sum dignus ut intres sub tectum meum, sed tantum dic verbo et sanabitur anima mea.
Następnie udzielana jest komunia wiernym, zawsze na klęcząco i zawsze do ust. Ksiądz udziela błogosławieństwa hostiom nad każdą osobą i teraz uwaga, nie mówimy amen. Po komunii jest rozesłanie. Ksiądz mówi Dominus vobiscum, my odpowiadamy et cum spiritu tuo, ite missa est, Deo gratias. Po czym klękamy na błogosławieństwo i robimy znak krzyża. Na koniec jest jeszcze czytanie Ewangelii, kiedy to zawsze czytany jest początek Ewangelii według świętego Jana, kiedy stoimy, ale w trakcie czytania jest takie chwilowe przyklęknięcie na słowa. A słowo ciałem się stało. Ksiądz czyta Ewangelię po cichu, więc obserwujemy, kiedy on przyklęka. I tak zakończyła się wasza pierwsza msza trydencka. Zbyt skomplikowane? Mszę świętą trydencką można całą przeklęczeć. W ten sposób będziecie mogli całą swoją uwagę skupić na przeistoczeniu, które jest największym cudem po tej stronie nieba. Dla osób wybierających się na mszę trydencką pod filmem zamieszczam link do mszalika, a także do mapki, na której zaznaczone są miejsca w Polsce, gdzie takie msze są odprawiane. To tyle, moi drodzy. Trzymajcie się z Panem Bogiem i pa pa!
Benedicat et custodiat nos omnipotens et misericors Dominus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen.